Witam w kolejnym odcinku gry Wiedźmin 2. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy szukać, raczej odszukaj Cedrika po śladach krwi, użyj eliksiru kot. No to dobra. Więc jak to było napisane, szukamy teraz tego kota. Aha, kota to można użyć podczas medytacji. Czyli damy medytację, picie eliksirów. No i mamy tylko kota. No zobaczymy efekty. Co jest tym kotem? Nie, to jest puszczyk. No i pijemy. No i dobra. Czyli obraz się zrobił czarno-biały. I mamy tutaj ślady krwi. I będziemy teraz szukać. Co my tutaj mamy? Tutaj pójdę najpierw w mieście poszukam. Co to takiego jest?
Kolejna ofiara. Muszę szukać dalej.
No to dobra, idziemy dalej szukać. Tutaj jeszcze były. O, tutaj jeszcze jest. Trochę więcej. Tutaj jeszcze więcej. Ale tutaj nic, nigdzie nie widać Cedrika.
To nie Cedric.
Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze parę śladów prowadziły w kierunku lasu. No to dobra, to jest ten ślad. To idziemy do lasu. No, ciekawie to wygląda.
No, Cedric, gdzie jesteś?
Jeszcze. Co my tutaj mamy? Tutaj. No to jakiś widać, że koleś sobie stoi. No tutaj są jeszcze ślady.
Wiedźminie, nie zostałbyś na stałe w Bindudze?
Chciałbyś, co nie? <laughs> Zaraz, tutaj są jakieś ślady krwi. O, a to co? No, jakaś roślina. Weźmiemy to oczywiście.
Tutaj już nic nie widać. Czyli zobaczymy jeszcze. Głupia pułapka. Nie patrzę się, dokąd idę.
Człowiek. Muszę wrócić na ścieżkę.
No, czyli gdzieś minąłem. Zobaczymy jeszcze w tym kierunku. Tutaj jeszcze były ślady, tutaj jeszcze jakieś takie ślady były. No, jak widać tutaj... O, zrobiłem kółko, fajnie. A zobaczymy. Aha, czyli wróciłem z powrotem. Dobra, najpierw myślę, że tak Cedric powinien być gdzieś w pobliżu ruin. Zobaczę miejsce koło tych właśnie ruin. No, zaraz, bo się zgubiłem chyba, nie wiem, gdzie teraz jestem. Troszeczkę to wszystko inaczej wygląda, jak się kota weźmie. Zobaczę na mapkę, coś tam mi niby pokazuje, a nigdzie nie widać Cedrika. Gdzie właściwie to ja jestem? W przeciwnym kierunku powinienem chyba pójść. W ogóle zeszłem ze ścieżki. No, no, no. No właśnie, tutaj mamy ten wodospad.
I tutaj, o właśnie coś jest. O, znalazłem Cedrika.
Kedmil Gwynblade. Wiesz, nie czuję już bólu. Zawsze chciałem umrzeć wśród drzew.
Co się tam stało?
Triss poprosiła mnie o pomoc. Zabiłem Duan, który pilnował drzwi, i włamaliśmy się. Znów zabiłem Duan.
Wiem. Gdzie jest Triss? Co się stało?
Przyszedł Wiedźmin. Rzucił się na nas. Próbowałem bronić Triss, ale był szybki. Za szybki dla mnie. Uderzył Triss, zanim zdążyła rzucić zaklęcie. Wiedział, jak walczyć z czarodziejką. Potem kazał jej uruchomić megaskop. Powiedział, że musi się dostać do Aedirn w pobliżu krasnoludzkiej osady Vergen. Triss stwierdziła, że to szaleństwo, że nie ma koordynatów. Wtedy spojrzał na nią dziwnie i zagroził. Lepiej się postaraj, bo idziesz pierwsza, a ja będę tuż za tobą. Potem straciłem przytomność. Gdy się obudziłem, nie było ich. Wiedziałem, że umieram. Las mnie wzywał.
Dlaczego, Cedric? Dlaczego się w to wplątałeś?
A dlaczego ty się w to wplątałeś? Czasem po prostu tak trzeba. Mówiłem ci, że miewam wizję? Dlatego piję. To pomaga. Wódki mgła otula mnie szczelnie i nic nie widzę. Nic nie czuję.
Spokojnie.
Ale teraz widzę dokładnie. Musisz odzyskać utraconą pamięć. Tylko w ten sposób zrozumiesz, kto i dlaczego zabija Duan w koronach.
Jak mam odzyskać pamięć?
W Aedirn, w miejscu skażonym czarną magią, gdzie duchy umarłych stoczą wielką bitwę. Ocal ich dusze, a wrócą twoje wspomnienia.
No. Koniec filmiku, czyli mamy dwa sposoby na odzyskanie pamięci.
Co się dzieje?
Jeden to ten kwiat, a drugi to te duchy.
Las. Czuję obecność.
O, takie zwierząt jeszcze nie widziałem, dopiero teraz.
Przyszli się pożegnać.
Mój las. Wafail, Gwynblade. Żegnajcie.
Geralt! Gdzieś ty się podziewał?
O.
Królobójca. Prawie go miałem.
Uciekł?
Teleportował się do Aedirn.
Jak to teleportował się?
Zmusił Triss, by rzuciła czar.
Kurwa.
No właśnie. Roche kazał cię znaleźć. Będziemy wypływać, dowiedział się czegoś.
Żeby było śmieszniej, Scoia'tael też szykują coś dużego.
O. Czyli Roche. Co zamierza Roche?
Co planuje Roche?
Wymyślał na Loredo, więc pewnie chodzi o komendanta. To coś ważnego.
A co planują wiewiórki?
Co planują Scoia'tael?
Chcą odbić barkę. Potrzebują twojej pomocy.
Kiedy przystałeś do Scoia'tael?
Nie o to chodzi. Zabierają ich do Drakenborgu. To specjalne więzienie dla nieludzi. Chędożony pomnik ludzkiej nienawiści.
No to... Dobra, zobaczmy, co się... Zobaczymy, co da się zrobić.
Pogadam z nimi. Może Roche albo Scoia'tael wreszcie na coś się przydadzą.
Czyli mam zadanie spotkać się z Iorwethem w elfich ruinach. No dobra. Zakończone, gdzie jest Triss zadanie. No to teraz wystarczy pójść do elfich ruin. No tak właśnie zamierzam zrobić. Przyłączyć się do Scoia'tael. A Roche niech sobie robi, co chce. Tu są te właśnie elfie ruiny, niedaleko właśnie gdzie zmarł Cedric. No to wystarczy tylko podejść na górę. No dobra. No, ładne tutaj widoki są. Idziemy dalej. To będziemy tutaj stali. Jak słupy.
No i właśnie tutaj mamy elfów. No to więc idziemy teraz do tego, do Scoia'tael. Może spróbuję jeszcze kiedyś, jeżeli nagram tą serię, spróbuję przejść jeszcze tą grę właśnie jeszcze drugim sposobem. Następnym razem bym spróbował się tak z ciekawości dołączyć do Roche'a, nie do Scoia'tael. I zobaczyć, co by było wtedy. Czyli...
Iorweth czeka, Duan.
Dobra, czyli włazimy, do Iorwetha idziemy. Znaczy sporo tutaj typa jest. O, jest i Zoltan. I Iorweth. No to wystarczy teraz tylko porozmawiać.
Gdzie on jest?
Triss teleportowała ich do Doliny Pontaru. Zmusił ją.
Nie. Scoia'tael w Aedirn zapłacą krwią za moją głupotę. Elias, przygotuj oddział do wymarszu. Ruszacie natychmiast.
O, na piechotę zobaczymy.
To 2 dni drogi. Nie zdążysz.
Mam plan. Dam radę.
Ta? Jaki?
Najpierw powiedz, czy nam pomożesz.
Ponieważ o co chodzi? Co takiego jest w Dolnej Marchwi? Jeszcze doszło do pogromu. No to dobra. Wchodzimy.
Pomogę wam. Razem dopadniemy Leto.
Świetnie. Nie ma czasu do stracenia. Musimy odbić jeńców, trzymają ich na barce.
W mieście był pogrom. Jak chcesz to zrobić z tą garstką? Nie jesteś pretensjonalny, jesteś szalony.
Moja matka też tak mówiła.
No i dobra. Na rozstajach Scoia'tael. Czyli udaj się na spotkanie ze Scoia'tael. No to zobaczymy, gdzie to jest te spotkanie. Czyli standardowo mapka. I tutaj jest akurat te. Pływające więzienie, dobra.
Powracające wspomnienia, Rzeka Tajemnic, Zabójcy Królów. Dobra, to jedziemy teraz tam. Zobaczcie jeszcze w ruinach może, co jeszcze mogę znaleźć. Dobra, wyszłem akurat z tych ruin. Tutaj była właśnie ta droga. Czy tutaj jeszcze coś czasem nie jest? Jak z tym pajacem walczyłem, to mi wytrącił miecz, ale nie pamiętam właśnie, czy akurat go zabrałem. O. Stalowy długi miecz. No, bierzemy to oczywiście. I zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. 18 to nie. O, jest. Czy użyjemy to? 6 kartaczy mamy. Też może się przydać. No i dobra. Czyli wychodzimy teraz do góry. Jeszcze jakąś roślinę wzięliśmy. No to dobra, to idziemy teraz na spotkanie. No, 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 nie mogę wejść tu. O, jest. Tutaj jest zejście. No, mogę jeszcze Cedrika przeszukać. Buty i zbroja. No i wszystko. Przyda się w razie czego, to ja sprzedam cały towar.
Właściwie się już pomału zbliżam. Coś tutaj jeszcze zaświtało mi tu. A dobra, daję z tym sobie spokój. No i mamy tutaj elfów.
Jestem.
Jesteś wreszcie.
W faktorii aż się gotuje. Jesteś pewien, że to dobry pomysł?
Nie będziemy wchodzić do miasta. Podzielimy oddział. Ty uderzysz od przystani, dostaniesz najlepszego zwiadowcę. Ja zresztą podpłynę rzeką. Większość straży powinna być w faktorii.
Czyli pogrom jest nam na rękę.
Ująłbym to nieco inaczej.
Jasne.
Mogę spróbować podstępu. No dobra, zróbmy jak powiedziałeś, oczywiście.
Ruszajmy.
Rozdzielimy się na klifach. Scoia'tael! Evelien Wrichet! Wrichet! Za mną!
Wejdź na klify. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, gdzie te klify są. Jest tu, a mam pójść tędy. Nie jestem pewien, czy to tu. Chyba wiem gdzie. Idą czy nie idą. O, tutaj się tłuką, widzę.
Więcej was matka nie miała.
A jeszcze jednego tutaj mamy do ubicia. O, więcej tego bydła tutaj się kręci. Wcześniej tutaj ich nie było. Właściwie nikogo tu nie było.
Dobra. Czyli można jeszcze pozbierać. No, miecze mamy jakieś. Tutaj jeszcze gdzieś trupy były. Się nie podświetla nic. O, same miecze. Nie chciałem tutaj wchodzić, tylko chciałem podnieść się ten mieszak. A, dobra, czyli wiesz. No, dobra. No, tutaj się jeszcze kręcą. Chyba jestem przeciążony. Czyli za dużo nachapałem. No, nie na rękę mi te przeciążenie. Dobra, będę musiał część śmieci pousuwać. No oczywiście, czysta na czysta. Nieciekawie, to 6. To można po prostu usunąć. Już mam mniej. To się przyda, to też się przyda. Zaraz zobaczymy. To też nie za bardzo. Ze zbroi to mamy tą zbroję elfią. 41, no to no.
395. No to pułapki nie będą mi potrzebne. One to dosyć sporo ważą. No i są tanie. Dobra, możemy biegać teraz i wycinać pajaców. Dobra, gdzie się reszta podziała? Tutaj są jeszcze. No, to by było na tyle. No i gdzieś tutaj doszłem.
Tu się rozstajemy. Enuet poprowadzi was do przystani.
Roche.
Dlaczego odpływają?
Nie wiem.
Mam przeczucie, że jednak się spotkamy. Zaczynamy.
No to dobra. Czyli muszę Scoia'tael zaprowadzić na wybrzeże. Ale to już będzie w kolejnym odcinku. Ten akurat odcinek dobiega końca, więc zapraszam do kolejnego odcinka. No to żegnam was i do zobaczenia w kolejnym odcinku.